Witam. W tym tygodniu spodziewamy się dostawy z Niemiec trzech samochodów: Renault Megane GT 180, GT 220, oba białe kombi. Oprócz tego Mazda Skyactiv G w topowej wersji Nakama z 16 roku. A tymczasem pokażę, jakie samochody mamy na ten moment w ofercie. Na pierwszy rzut idzie Seat Leon FR, samochód z 2013 roku, po pierwszym właścicielu z Niemiec, pełna dokumentacja serwisowa, bezkolizyjny egzemplarz, utrzymany naprawdę w świetnym stanie. Do tego samochodu mamy dwa komplety kół, drugi komplet kół na alufelgach, oczywiście full LED, czujniki parkowania, przód, tył. Jak ktoś szuka niezamęczonego egzemplarza, może nie najtańszego, to ten egzemplarz jest świetnym rozwiązaniem. Oczywiście nawigacja, podgrzewane fotele, nagłośnienie premium. Samochód sprzedajemy na fakturę VAT marża, kupujący jest zwolniony z opłaty skarbowej w wysokości 2%. W przyszłym miesiącu auto zostanie zarejestrowane w Polsce. Kolejny samochód to BMW X3 sprowadzony z Holandii, rok 2011, drugi właściciel, zaledwie od nowości w 14-letnim samochodzie, 3-litrowy diesel, 258 koni, napęd X-Drive. Ten samochód mimo 14 lat udało się zachować cały w fabrycznej powłoce lakierniczej i jest on również w idealnym stanie technicznym. Trochę się cofnąłem, bo objeździłem trochę tym autem, jakieś tam jeszcze swoje rzeczy pozostawiałem, mało istotne. Samochód, jak już widać, zarejestrowany w Polsce, również faktura VAT marża, także 1000 oszczędności na podatku PCC. Tak prezentuje się BMK. Kolejna propozycja to Honda Civic, kupiona w salonie Hondy w Niemczech, gdzie była od nowości serwisowana. Jest to wersja X Edition, wyprodukowane auto w 15 roku, pierwsza rejestracja 216 do końca, serwisowane w autoryzowanym serwisie Honda. 113 tysięcy kilometrów przebiegu. I tutaj w przypadku tego auta śmiało mogę powiedzieć, że mamy do czynienia z samochodem, który jest utrzymany no praktycznie jak prawie nówka.
Nie może być inaczej w przypadku samochodu, który ma tak niewielkie kilometry. Samochód również zarejestrowany w Polsce i również faktura VAT marżą. Fiat 500 zarejestrowany w roku 2012 po raz pierwszy, produkcja rok wcześniej, 1.2 benzyna, wersja Lounge i wersja kolorystyczna bicolor, aluminiowe felgi, klimatyzacja, pełna elektryka, Blue and Me. Cóż więcej można wymagać od takiego miejskiego samochodu. W bardzo ładnym stanie jest zachowany. I tutaj może skupię się na Qashqaiach. Mamy jakby dwa samochody z dwóch różnych światów, ponieważ to jest samochód holenderski, wersja wyposażenia Tekna, wyprodukowany po raz pierwszy, zarejestrowany w Holandii w roku 2019. Do tej pory przejechał 167 tysięcy kilometrów. Samochód właściciel użytkował w jednoosobowej działalności gospodarczej, dzięki czemu na samochód wystawiamy pełną fakturę VAT, także sporo podatków do odliczenia, jeżeli ktoś by takie auto chciał kupić na firmę. Jest to samochód w 100% użytkowany po holenderskich autostradach na 167 tysięcy kilometrów, 19 rok i jakby bez mankamentów takich stricte użytkowych samochód. Full LEDy z przodu, ale też można zauważyć po tym, że nie ma spryskiwaczy. No i cała charakterystyka dla wersji Tekna, czyli elektrycznie ustawiany fotel kierowcy, monitorowanie martwych pól, kamera 360 stopni, podgrzewana przednia szyba, podgrzewane fotele, asystent pasa ruchu. Można się przyczepić, że nie ma panoramy. Ktoś sobie go po prostu tak skonfigurował. A tutaj mamy rok starszego, tylko z silnikiem 1.6 DGT, 163 konie. Ten samochód jest rok starszy, ma połowę przebiegu, bo 84 tysiące. Natomiast są to auta z dwóch różnych światów. Po pierwsze, chciałbym zauważyć, to tak z podobieństw to tylko tyle, że wyposażenie jest identyczne. Natomiast jest to samochód, który był Użytkowany po Charleroi, czyli no jeździł normalnie po mieście w Belgii, tak samo jakby jeździł tutaj w Polsce samochód po Lublinie. Także coś kompletnie innego niż samochód ten autostradowy, który jest nieskazitelny. Natomiast na tym są, jakby to powiedzieć, takie właśnie jakieś zarysowania typowo użytkowe, bardzo minimalne, ale są. No właśnie ze względu na to, że samochód jeździł po mieście, a nie po autostradzie, stąd też jego przebieg. Paradoks polega na tym, że ten silnik 1.6 DIGT jest najbardziej poszukiwany w Polsce. Natomiast tak naprawdę w tym modelu poliftowym 1.3 140 koni jest to najlepsza propozycja, ponieważ tak naprawdę wszystkie choroby wieku dziecięcego tych poprzednich silników zostały wyeliminowane. No tutaj mamy dużo lepsze spalanie, dużo lepszą elastykę pracy tego silnika. Normalnie w tych silnikach 1.6 DIGT bolączką jest turbosprężarka, która przy przebiegu powiedzmy 150-200 tysięcy lubi powiedzieć papa, natomiast no tutaj mamy auto już pozbawione wszelkich, jakby tak powiedzieć, chorób wieku dziecięcego. Kolejny samochód Renault Laguna 2.0 Turbo Initiale Paris, egzemplarz sprowadzony z Holandii, 2011 rok produkcji i rejestracji. Pełna opcja wyposażenia możliwa w tym modelu. No i taki przebieg jak na benzynę trochę niepolski pod kątem tym, co się po prostu u nas dzieje, no 322 tysiące kilometrów. Dla kogoś może się wydawać, że to jest dużo. Samochód ma 14 lat, czyli wychodzi na to, że robił niewiele ponad 20 tysięcy rocznie, czyli tyle, ile robi przeciętny Kowalski. Cóż, mogę to tylko skomentować to, jak sprzedaję czasem diesle z przebiegami 250, 300, 350 tysięcy i ktoś mówi, że to jest dużo na 15 lat, bo on robi jeszcze więcej, 70 tysięcy rocznie, także Oczekują niektórzy ludzie, że samochód będzie mniej robił, niż on sam w stanie jest nim pokonać. Tu jest taki samochód, który akurat trochę tak pod siebie kupiłem. Na razie jest wystawiony do sprzedaży po kosztach, ponieważ od 3 miesięcy no nie mogę sprzedać swojego prywatnego samochodu Skody Superb. No bo Skoda Superb już wchodzi jakby w budżet Chińczyków. Wiadomo, jakie w Polsce jest podejście do tych Chińczyków. No także na ten moment mam wystawione oba samochody. 21 rok produkcji, M-pakiet, 2-litrowy diesel, 190 koni. Auto nówka, też w 100% autostradowy wóz. Także tak to wygląda. Ford S-Max w nietypowej konfiguracji, ponieważ rzadko się zdarzają z napędem AWD, ten akurat taki jest. Bardzo schludny egzemplarz. Ten samochód jeździł wyłącznie w trasie. Niemiec, który ten samochód użytkował, po prostu używał go na dojazdy do pracy. Nie takie dojazdy do pracy, jak to w Polsce często bywa, po 5 km, tylko trochę dalej. Ale dzięki temu ten samochód jest utrzymany w takim stanie, jaki jest. Nie będę chwalił, jak ktoś sobie przyjedzie. Pierwsze proponuję porównać 10 innych, dopiero podejść do tego samochodu. Aczkolwiek zdaję sobie sprawę, że napęd AWD w przypadku Forda S-Maxa to bardziej minus niż plus. No bo w sumie po co? To nie jest jakiś tam offroadowy wóz, ale różne są sytuacje. Auto w stanie perfekt. Co najważniejsze, rzadko się zdarza, to jest rocznik 2017, w 2017 roku rzadko się zdarzają full LEDy. No i Audi A6, podwójny S-Line, 14 rok, 2.0 TDI Ultra, 190 koni, S-Tronic, lakier Daytona Grey. Tutaj to po prostu brak słów, żeby opisać to auto, jak ono się prezentuje. Ja wiem, że ktoś może powiedzieć, że to jest stary samochód, stary i niemodny. Chciałbym, żeby te niektóre nowe samochody tak się trzymały i tak wyglądały.
Jeżeli ktoś jest zainteresowany którymś z tych pojazdów, to zapraszam do kontaktu telefonicznego. Tak jak powiedziałem, wkrótce nowe auto w ofercie.